Bardowick, pierwszego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jesteśmy w niezwykłym miasteczku powstałym w siedemset pięćdziesiątym roku, gdzie było dziewięć kościołów. Jest olbrzymia bazylika świętego Piotra i Pawła, która powstała również, związana jest z powstaniem Bardowick, punktu celnego miasta niezwykłego, które również było niezwykłe, gdy Anglicy, Amerykanie postanowili wysiedlić wszystkich Niemców dziewiętnastego maja w czterdziestym piątym roku i osiedlono pięcioma tysiącami Polaków z obozów koncentracyjnych. Już na terenie Niemiec było ponad dwa, trzy miliony Polaków. Dla tych Polaków służyli im polscy kapłani. Teraz w czasach koronawirusa wszystko jest zabronione, a teraz dwudziestego szóstego maja obecny człowiek, którego nazywają Franciszkiem, zadecydował likwidację mszy świętej trydenckiej, prawdziwej, jedynej, prawdziwej mszy świętej, cofając decyzję wydaną czternastego września w dwa tysiące siódmym roku przez papieża B szesnasty, który jest teraz emerytem. Teatr rapsodyczny trwa. B szesnasty, wybrany dziewiętnastego kwietnia świętego Ekspedyta dwa tysiące piątego roku po śmierci słynnego papieża znanego jako świętego Jana Pawła drugiego, znanego jako papieża Polaka, który się urodził osiemnastego maja w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy w Rzymie został położony kamień węgielny pod Kościół Serca Chrystusa Króla Wszechświata. Właśnie pierwszy czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, za czasu panowania koronawirusa, mamy miesiąc poświęcony sercu Jezusa. Widzenia serca Jezusa miała również Małgorzata Maria Alacoque szesnastego Czerwca, a że szesnastego czerwca został wybrany jako papież Pius dziewiąty, król Polaków w Rzymie, którego kaplica została poświęcona trzydziestego pierwszego maja w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy w Oświęcimiu Matka Boska odebrała Żydom Kościół Świętego Krzyża. Jezu, ufam Tobie i serce Jezusa, zlituj się nad nami.